Dzień dobry. Dzisiaj Wam chciałem powiedzieć coś na temat zakarmiania stymulacyjnego pszczół. Mimo że mamy końcówkę lipca, w zasadzie środek lata, to dla wielu pszczelarzy jest to już tak naprawdę koniec sezonu. Lipa przestała już kwitnąć, nie każdy pozyskuje nawłoć, a tym bardziej wrzosy. Dlatego końcówka lipca jest najlepszym okresem na to, żeby pszczoły zakarmiać stymulacyjnie. Po co to robimy? Jeżeli podamy syrop, najlepiej w proporcji 1 do 1, kilogram cukru na litr wody, to wtedy będziemy powodować u pszczół płudzenie pożytku i matki będą intensywnie czerwić. A te jajeczka, które zostaną teraz przez matkę złożone, będą to pszczoły, które będą musiały żyć najdłużej, będą musiały przeżyć zimę i wychować pierwsze pokolenie wiosenne. Dlatego istotne jest, aby tej pszczoły, tych jajeczek złożonych na koniec lipca, początek czerwca, było zdecydowanie jak najwięcej. Dlatego na rozczerwienie, inaczej mówiąc, na stymulację, polecam syrop 1 do 1. Możesz nalewać. I dosyć istotnym aspektem jest to, żeby podczas takiego karmienia nie pochlapać zewnętrznych części ula, wnętrza ula, jeżeli mamy dennice higieniczne, bo może to wywołać rabunki i taką rodzinę pszczelą możemy na jesień z głupich powodów stracić. Jak często to robić, to już zależy też od Waszych preferencji. Czy podacie co 2-3 dni po 1,5 litra takiego syropu, czy raz na tydzień większą dawkę akurat w innej podkarmiaczce, bo ja mam tutaj stosunkowo niewielkie, fajne, plastikowe, bo się łatwo myje. Ale wracając do tematu, nie ma to naprawdę za dużego znaczenia, jaki użyjecie tutaj, jak często będziecie to robić, czy co 2 dni, czy co tydzień. Ja nie zauważyłem tutaj żadnych różnic. Także ul numer pierwszy, odkład, nie pamiętam w sumie z kiedy, mamy wstępnie zakarmiony. Wrócimy tutaj sobie za 2-3 dni, jak będzie chwila czasu, i podamy kolejną porcję takiego syropu. Przy okazji jesień jest też powoli dobrym czasem na zwalczanie warozy, takie, że tak powiem, wstępne, ale o tym zaraz, jak przejdziemy do następnego z uli.
To jest kurde dużo.
Jeżeli chodzi o warozę, to na chwilę obecną można zacząć z nią walczyć. Tylko trzeba pamiętać, że te najbardziej popularne środki do walki z warozą, takie jak amitraza, obojętnie w jakiej formie, niekoniecznie działa pod zasklepem. Na chwilę obecną, gdzie tego czerwiu jest jeszcze stosunkowo dużo, odymianie apiwarolem może nie dać korzystnego efektu. Jest jeszcze na tyle wcześnie, że mogą być problemy z reinwazją warozy. Jeżeli któryś z waszych sąsiadów ma pszczoły, których nie leczy, no to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będzie takie zjawiska występowało jak reinwazja warozy i mimo tego, że je wyleczycie, to te pszczoły do was przylecą z obcej pasieki i przywleką ze sobą tego pasożyta. Dlatego na chwilę obecną polecam paski z kwasem szczawiowym. Będę je podawał co kilka dni lub kwas mrówkowy. On wymaga troszeczkę więcej doświadczenia. I kwasy organiczne mają tą zaletę, że pod zasklepem są w stanie uszkodzić warozę, uszkodzić jej aparat gębowy i taka waroza nie jest w stanie dalej się żywić, funkcjonować i zacznie ona z pszczół się osypywać. Jeżeli wystąpiłoby zjawisko głodu w którymś z odkładów, bo tak też może się stać o tej porze roku, po lipie, to pszczoły trzeba zakarmić jak najszybciej i nie zastanawiać się nad tym, czy jeszcze uda nam się jakiś miód w tym roku pozyskać, ponieważ pszczoły głodne to pszczoły słabe i pszczoły chorowite. W przypadku, gdy na pasiece mamy głód, w jednym ulu mamy głód, podajemy trochę bardziej gęsty syrop w proporcji 3 do 2. 3 kg cukru na 2 litry wody. Taki cukier jest troszeczkę ciężej rozmieszać, ale nie ma to takiego znaczenia. Można go troszeczkę podgrzać. Uprzedzę pytanie, nie trzeba tej wody najpierw gotować, a z cukrem to już nie powinno się nawet wody gotować. Wystarczy, że będzie taka woda lekko ciepła, no to ona wtedy będzie wspomagała rozpuszczanie tego cukru. I uprzedzę kolejne pytanie. Cukier naprawdę jest obojętny jaki. Nie ma naprawdę różnicy między polskim czy niemieckim. Ja nie zauważyłem żadnej różnicy. Proponuję kupić po prostu najtańszy, jeżeli karmicie cukrem. I to się z pewnością sprawdzi, jeżeli zastosujecie tutaj pewne Pewne takie, że tak powiem, no brakuje mi słowa, oczywistości, typu odpowiednie proporcje, no też to nie jest apteka oczywiście, no ale odpowiednie proporcje, termin karmienia. Ważne, żeby też nie karmić pszczół zimą, że tak powiem, w listopadzie, no bo jest troszeczkę za późno. Najlepiej to zrobić do połowy września, jeżeli ktoś nie korzysta z pożytków wrzosowych i wtedy prawdopodobieństwo przezimowania będzie dłuższe. I kolejną ważną rzeczą jest, żeby takiego ula zbyt długo nie wietrzyć, gdy podamy cukier, bo może to powodować rabunki. Dlatego ja robię cięcie i lecę dalej. O zakarmianiu na zimę jeszcze powiem w kolejnych odcinkach. A teraz Wam powiem, czego najlepiej unikać, a mianowicie nie rozlewamy syropu na lewo i prawo podczas takiego karmienia. Jeżeli to możliwe, karmimy wszystkie ule na pasiece w tym samym czasie i jeżeli to możliwe, robimy to możliwie najpóźniej jak możemy. Po to, żeby właśnie nie wywoływać zbędnych rabunków, szczególnie w przypadku takich odkładów, który może mieć trudności z obronieniem się przed silną, rabującą rodziną. I kolejną rzeczą, którą możemy zrobić dla takiej rodziny karmionej, to jest zawężenie wylotka nawet do wielkości jednej pszczoły na czas karmienia. Jeżeli mamy czas, żeby często chodzić na pasiekę, no to możemy podawać tak małe ilości pokarmu, żeby pszczoły były w stanie go pobrać przez noc. Tak jak w tym przypadku podkarmiaczka 1,5 litrowa. Trochę jest to, powiem Wam szczerze, upierdliwe. Gdybym znalazł plastikowe większe, 4-5 litrowe, no to pewnie bym z nich korzystał. Nie korzystam z powałkowych, ponieważ jeżeli jest już troszeczkę chłodniej, pszczoły niekoniecznie chcą ten syrop pobierać, więc albo trzeba dawać ciepły, albo liczyć na ciepłe dni, a nie zawsze niestety we wrześniu pogoda dopisuje. Wolę ramkowe. I to by było chyba na tyle w dniu dzisiejszym na temat zakarmiania stymulacyjnego. Jeszcze raz w skrócie, syrop 1 do 1, co 2 dni, co tydzień, jak Wam pasuje, nie ma to większego znaczenia. Z wodą prosto z kranu, może być troszeczkę cieplejsze, żeby się ten cukier lepiej mieszał. Nie rozlewamy syropu, jeżeli możemy, karmimy wszystkie ule naraz. I to by było w zasadzie na tyle, ewentualnie zawężamy jeszcze wylotki. Pamiętajcie o konkursie, w którym można wygrać odkurzacz. Jeżeli ktoś nie ma, potrzebuje, można wygrać. Widać, nie widać. Może niekoniecznie ten, bo ten już jest stary, używany, ale nowy. W pierwszym komentarzu przypiętym będziecie mieli szczegóły na ten temat. Dzięki, do usłyszenia, cześć!